Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Nazywam się Karolina Pyziak-Kowalska, jestem specjalistką chorób zakaźnych i medycyny podróży. Chcę Was wprowadzić w świat podróżowania. To, jak bezpiecznie przygotować się do tych fantastycznych podróży, żebyście mogli przywozić tylko najlepsze wspomnienia. Będę Wam opowiadać o tych ciekawostkach, o tym, z czym wracają pacjenci, jakie ciekawe przypadki mogą się wydarzyć i czy faktycznie <laughs> jesteście zawsze dobrze przygotowani. Moim marzeniem jest to, żebyście wyruszali w świat i byli bezpieczni. Bezpieczni pod różnymi względami, zarówno przed lokalną fauną i florą, ale także przygotowani na to, że jeżeli coś niepożądanego się wydarzy, będziecie wiedzieć, jak się przed tym ustrzec. Dziś prozaicznie. Chcę zacząć od tego, co mamy tutaj na miejscu, czyli jak ustrzec się przed najczęstszymi chorobami infekcyjnymi przenoszonymi przez kleszcze. Co zrobić? Będzie krok po kroku, pełna instrukcja. Odbieram ostatnio mnóstwo telefonów od znajomych, przyjaciół, pracowników kliniki. Co mam zrobić? O rany, słuchaj, byłam ostatnio na wycieczce. Sytuacja sprzed 2 dni. Opowiada mi pracownica kliniki. Wpada do gabinetu, mówi: pani doktor, co mam zrobić? Pokąsał mnie kleszcz. No, wbił się, nic w tym miejscu się nie wydarzyło. I teraz chcę Was przeprowadzić krok po kroku po tym, jak przeprowadzić całą tą procedurę po pokąsaniu przez kleszcza, żebyście wiedzieli, co robić. I po pierwsze, widzicie tego kleszcza, nie panikujcie. Nie smarujcie go jakimiś oleistymi substancjami, na przykład masłem czy olejem, bo to może doprowadzić dodatkowo do tego, że ten kleszcz zwymiotuje i jeszcze więcej tych niepożądanych patogenów dostanie się do waszego krwiobiegu. Tylko bardzo ważne jest, abyście zaopatrzyli się chociażby w narzędzie do wyciągania kleszcza. Mogą być to specjalne lassa, może być to penseta, może być to też igła. To już wszystko zależy, czym będziecie dysponować w danych warunkach. Jeżeli będziecie mieli na przykład pensetę, jest to jedno z tych najwygodniejszych narzędzi do usunięcia kleszcza, to pamiętajcie, że chwytacie kleszcza jak najbliżej skóry, zaciskacie pensetę i jednym płynnym ruchem usuwacie go ku górze. Cyk! Po prostu zaciskamy, przytrzymujemy i jednym szarpnięciem usuwamy. Jeżeli pozostanie fragment kleszcza w skórze, to nie panikujemy. Oczywiście tak się może wydarzyć, czasami zostanie główka, czasami zostanie jakiś fragment odnóża. Wówczas ta zmiana najczęściej się otorbi i później, 2-3 dni później, pod wpływem tego, że napłyną tam komórki zapalne, zbierze się ropa, uda się to często podważyć, usunąć wraz z tym płynem, który wypłynie. Więc nie panikujcie, może ten fragment zostać. Jeżeli będziecie zbytnio manewrować w tym miejscu, może dojść do dodatkowego nadkażenia tej rany.
Również przestrzegam przed tym, żeby nie przypalać tego miejsca ani po kleszczu, ani jak widzicie tego kleszcza, bo to również powoduje często powstawanie dodatkowych infekcji skóry i zamiast problemu nie tylko z kleszczem, to jeszcze mamy dodatkowo problem pielęgnacji rany i zakażenia skóry i tkanki podskórnej, tak zwanej róża przyranna, która może się stworzyć w miejscu właśnie takiego zdarzenia. Więc to jest jakby sytuacja, kiedy już wyciągnęliście tego kleszcza bezpiecznie. I co teraz? Pamiętajcie, żeby dobrze zdezynfekować to miejsce. Po pierwsze, woda z mydłem i użycie jeszcze środka dezynfekcyjnego, na przykład Octeniseptu. Obficie spryskać to miejsce, osuszyć i pamiętać, żeby obserwować. Obserwujemy, bo zaraz tuż po pokąsaniu, szczególnie do 48 godzin od takiego zdarzenia, może w miejscu pokąsania pojawić się rumień taki zapalny. Taki, my mówimy, to taka zmiana odczynowa zapalna. Dzieje się tak, bo tam napływają komórki obronne organizmu w celu poradzenia sobie z tą sytuacją po pokąsaniu przez kleszcza. I teraz, co jest bardzo istotne, to oczywiście jeżeli mamy do czynienia z taką sytuacją, że pojawi się tam odczyn zapalny, to możecie zawsze przełożyć okład sody, możecie zastosować miejscową maść sterydową, na przykład może być też maść antyhistaminowa, żeby zmniejszyć ten odczyn zapalny. On z reguły ustępuje dość szybko i najczęściej jest nieduży, nie przekracza 5 cm. Mamy inną sytuację, jeżeli w miejscu tego zdarzenia, nie od razu, ale kilka dni później, bywa różnie. Czasami od 3 dni, mówi się do 30, ale nawet do 6 tygodni, w miejscu takiego pokąsania przez kleszcza może pojawić się rumień wędrujący. I ten rumień wędrujący charakteryzuje to, że on wędruje w powierzchni skóry, czyli od miejsca pokąsania stwarza się taki okrąg, czasami mniej lub bardziej regularny, z takim przejaśnieniem w środku. I to wygląda troszkę jak takie bawole oko, czyli macie takie przejaśnienie. Oczywiście te rumienie bywają bardzo różnorodne, w zależności od miejsca, w którym się znajdują. A jak wiemy, kleszcze uwielbiają takie miejsca trudno dostępne, ale bogato ukrwione, więc mogą być też w pachwinach, między pośladkami, mogą być w okolicy pachowej. Czasami w takich miejscach, które samodzielnie jest bardzo trudno usunąć tego kleszcza, również zdarzają się w okolicy za uchem czy pod włosami i wtedy najczęściej musicie poprosić o pomoc osoby trzeciej, bo samemu przy pomocy lustra może być czasami bardzo trudno, albo ta okolica będzie lokalizacyjnie też trudno dostępna. Jeżeli chodzi o kwestię już pojawienia się rumienia, to jest to taka sytuacja, kiedy nie musicie wykonywać żadnych badań. Czyli w momencie, kiedy macie pokąsanie przez kleszcza i sytuację związaną z wystąpieniem rumienia, to zgłaszacie się od razu do lekarza po antybiotyk.
I to wystarczy, żeby zaopiekować się tą sytuacją i po włączeniu antybiotyku ustąpią wszelkie objawy. Natomiast jeżeli pojawi się taka sytuacja, że nic się nie dzieje w miejscu pokąsania, to pamiętajcie, żeby obserwować siebie dodatkowo, czy nie wystąpią jeszcze inne objawy. Bo kleszcz przenosi nie tylko borelię, ale również może przenieść kleszczowe zapalenie mózgu. I to, co może Was zaniepokoić, jeżeli chodzi o takie objawy jak silny ból głowy, nudności, wymioty, czy pojawienie się porażenia nerwu twarzowego, to są takie objawy, które skłaniają Was do natychmiastowego pójścia po poszukanie pomocy lekarskiej, medycznej, najczęściej na ostro, czyli w ramach medycyny interwencyjnej, na SOR-ze czy w izbie przyjęć najbliższego szpitala. Bo te sytuacje mogą być groźne dla życia, zmieniać się w czasie i narastać dość szybko i tu potrzebna jest specjalistyczna pomoc medyczna. Jeżeli chodzi o same kleszcze, to pamiętajcie, że oczywiście możecie wyciągnąć tego kleszcza i zachować na pamiątkę, ale ta pamiątka, no to niech będzie tylko w formie pamiątki, a nie, że będziecie nosić tego kleszcza do badania, do laboratorium. Na to powiem Wam, że szkoda pieniędzy. To są takie mity, że badacie kleszcze i szukacie różnych patogenów, czasami nawet drogimi metodami molekularnymi przy użyciu technik PCR. Jeżeli chodzi o tą metodologię, oczywiście ona jest skuteczna w wykrywaniu chorób u kleszcza, no ale pytanie, będziecie chcieli go leczyć? Myślę, że nie, więc szkoda pieniędzy. A to, czy ten kleszcz jest zakażony, czy zarażony jakimś patogenem, jest kwestią oczywiście mniej więcej 50% szansy. Więc taką szansę macie na to, żeby mniej więcej mieć kontakt z danym patogenem. No i jeszcze jest kwestia czasu, czyli pytanie, jak długo ten kleszcz był w skórze, czy faktycznie ten patogen zdążył wniknąć z tego kleszcza do Was. Bo to, że kleszcz był zarażony, to jeszcze nie przesądza sytuacji, że ten patogen będzie w organizmie i że będzie tutaj potrzeba leczenia. Także pamiętajmy, kleszcz zachowany na pamiątkę, ale nie badamy go, to są bezsensownie wydane pieniądze, które można później przeznaczyć na diagnostykę innych chorób podkleszczowych, ale na to przyjdzie czas. Czas ma w boreliozie ogromne znaczenie, czyli nie musicie panikować i od razu zgłaszać się do lekarza. Natomiast ważne, że jeżeli wystąpi ten rumień, to jak najbardziej przychodzicie po antybiotyk, a jeżeli nie ma w miejscu zdarzenia jakiegokolwiek elementu związanego z pokąsaniem, to pamiętajmy, aby wykonać za jakieś 4-6 tygodni od tego momentu zdarzenia test ELISA i ten test ELISA wykaże, czy mamy odpowiedź organizmu w postaci tworzenia się przeciwciał przeciwko krętkom, no i będzie wiadomo, czy na przykład nie doszło do zarażenia boreliozą.
Bo pamiętajmy, że borelioza może mieć różne postacie, nie tylko tą postać wczesnoskórną, ale mogą być postacie stawowe, postacie boreliozy, neuroboreliozy i może być to powiązane później z różnymi powikłaniami, czyli tak zwanymi następstwami pokąsania późniejszymi. Mimo że nie było rumienia, czasami nie widzieliśmy, bo oczywiście nie zawsze widzimy rumień, ale czasami bywają też takie sytuacje, że pacjent nie widział kleszcza, no i oczywiście zgłasza się dopiero na późniejszych etapach rozpoznania tej choroby i to też jest bardzo częste, bo mamy nie tylko te takie typowe duże postacie kleszcza, ale też malutkie nimfy, które możecie strącić jak paproch, a one przenoszą choroby odkleszczowe tak samo jak i te duże postacie kleszczy. To dzisiaj na tyle, jeżeli chodzi o kleszczowe elementy, więc może podsumujmy w krótkich krokach. Po pierwsze, patrzycie, macie kleszcza, wyciągacie go na przykład przy pomocy pęsety, prostym, jednym, płynnym ruchem ku górze, zaciskacie pęsetę najbliżej jak się da przy skórze, usuwacie kleszcza. Następnie przemywacie to miejsce wodą z mydłem, dezynfekujecie i obserwujecie. A jeśli wystąpią objawy takie jak gorączka, nudności, wymioty, silny ból głowy czy porażenie nerwu twarzowego, nie czekacie na pojawienie się innych zdarzeń, tylko natychmiast zgłaszacie się po pomoc wykwalifikowaną medyczną. Dziękuję za posłuchanie opowieści dotyczącej tego, jak postępować po pokąsaniu przez kleszcze i czekam na Wasze komentarze, a także lajki. Jeżeli Wam się content podoba, proszę o przekazywanie dalej i myślę, że będziemy się często spotykać. Będę Was informować o różnych ciekawostkach medycznych, w tym jak zabezpieczać się przed przeróżnymi chorobami.